O, jest i wnętrze pustelni Franciszkanów na Świętej Górze Polanowskiej. Tak to wygląda. Tak wygląda sylwetka Polanowskiej Pustelni Ojców Franciszkanów z zewnątrz. I z drugiej strony zobaczymy bramę, kawałek. To jest bardzo urokliwe miejsce, miejsce domy. Tak jak w Wielką Sobotę byliśmy na Górze Chełmskiej, jesteśmy na Górze Polanowskiej. Tutaj faktycznie jest coś jak pielgrzymka Świętych Gór między tymi dwoma ośrodkami, dwiema górami. Oczywiście na sam teren pustelni tak normalnie się nie wchodzi. Ponad nami mur. Zerkniemy, co jest po drugiej stronie. Jedyne, co pozostało z ruin tej średniowiecznej kapliczki, która stała na Górze Polanowskiej, tak samo jak na Górze Chełmskiej, zostały te kapliczki zburzone w czasach reformacji. A kamienie z tej kapliczki przez wieki były przechowane przez lokalną ludność jako relikwie tak naprawdę. I jak wrażenia?
Byliśmy... Tak, byliśmy tam. Fajnie.
Fajne miejsce, spróbujcie wpaść, można się wyciszyć i zobaczyć.